Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja zawsze dziewica. Witajcie bracia. Dzisiaj mój komentarz, który przypadł w taki szczególny dzień. Mamy drugą niedzielę Adwentu i mamy święto Niepokalanego Poczęcia Najświętszej Maryi Panny. I nagrywam ten materiał też tak z takiego nietypowego miejsca. Nie mam niestety tutaj takiego pięknego zalewu jak wasz Boży Poranek, ale tam w tle, jak widzicie, jest pomnik Matki Boskiej z Dzieciątkiem. Jest pewna historia, nie wiem czy chyba nie będę wam teraz jej opowiadał, natomiast jest to pewna pamiątka z okresu II wojny światowej. Jestem przy lotnisku na Bernerowie i ten pomnik tutaj stanął jako upamiętnienie też walk powstańczych i to jest stary projekt latarni morskiej, stąd też takie akcenty marynistyczne, tam są relingi, ale to może kiedyś przy okazji, może jak będziecie tutaj w Warszawie i będzie okazja wizyty na przykład na Bemowie, to wam chętnie to pokażę i opowiem więcej. Bardziej ten akcent właśnie może Matki Boskiej, która też dzisiaj nam tutaj w tym dniu patronuje, mimo że jest to właśnie jako druga niedziela Adwentu, to też czytania są właśnie związane z tym świętem. Chociaż dla mnie się to wszystko spina, ponieważ pada pytanie, gdzie jesteś? I te pytanie, gdzie jesteś, ja pierwszy raz usłyszałem właśnie tutaj we wspólnocie. Znaczy usłyszałem je tak właśnie bardzo konkretnie, że to jest do mnie i że jest to takie pytanie nieoceniające. Jest to takie pytanie bardziej pomagające mi w samoorientacji. Takie mam skojarzenie też, bo zajmuję się w tej chwili trochę zawodowo zrównoważonym rozwojem i też tam jest taki ważne i taka informacja, że żebyśmy mogli monitorować właśnie chociażby na przykład ślad węglowy, czy to w jakim kierunku idziemy, musimy dokładnie określić pozycję, z której ruszamy, także móc właśnie mieć ten punkt odniesienia. I trochę w naszym takim właśnie rozwoju duchowym też myślę, że te pytanie sobie musimy często stawiać, stąd też ten raport Bożych Poranków. Chciałem się do tego odnieść też tutaj w naszej formacji. Dla mnie to była bardzo ważna sprawa, żeby po prostu raz w tygodniu, ja akurat sobie właśnie to przy okazji niedzieli robię, zadać sobie pytanie, co się zadziało w tym tygodniu, co się udało zrealizować z planów, które sobie wcześniej stawiałem i jest to właśnie taki punkt odniesienia. I co jest kluczowe też, to właśnie tak jak powiedziałem, to nie jest oceniające pytanie, bo ono, ja zawsze tak traktowałem, zresztą ono jest zadane w takim momencie, kiedy Adam trochę tam nawywijał, więc jakby to pytanie Pana Boga było takie trochę przywołujące go do porządku. A znaczy takie miałem poczucie, a jak dzisiaj nawet tego słucham, to i też słuchałem tam jakiegoś komentarza, który właśnie mówi, że to jest zadane w miłości pytanie. I tak chciałem to traktować. Tak chciałem to traktować też, jak zadaję to pytanie ja innym, a w zasadzie Mamy teraz właściwie taki czas w naszej liderskiej formacji, że czytamy książkę Myślenie pytaniami i tam właśnie można sobie uświadomić, jak ważne jest właściwe zadanie pytania i na przykład ja, ucząc się na własnych błędach, pytając na przykład dzieci, jak było w szkole i dostaję pytanie dobrze, znaczy odpowiedź dobrze, albo fajnie, albo nic specjalnego, no nie uzyskuję tak naprawdę tego, co chcę się dowiedzieć, prawda? Bo to pytając o to, jak było w szkole, to jest ciekawość całego dnia, wydarzeń, które były ważne dla moich córek, czy tego, co może je w jakiś sposób było trudne dla nich, żeby się tym podzieliły. Także to jest też sztuka zadawania pytania, a te pytanie, które gdzie jesteś, jest, uważam, też takim bardzo otwartym pytaniem i można je różnie potraktować. Natomiast chciałem, żebyśmy sobie postawili właśnie w drugiej niedzieli Adwentu. Jesteśmy na drodze do przygotowania do Bożego Narodzenia. Pewnie mieliśmy jakieś postanowienia, pewnie mamy jakieś jeszcze rzeczy do zrobienia i spróbujmy na to spojrzeć. Taka zachęta dla nas na ten najbliższy czas. Też przypominam o tym, co prosiłem. Nie widziałem żadnych wpisów jeszcze, ale mam nadzieję, że jakąś małą rzecz chociaż sobie znajdziecie, żebyśmy mogli sobie ją postawić właśnie jako takie zobowiązanie po tym spotkaniu. I jedną z rzeczy, którą może podrzucę Wam dodatkowo jako materiał, bo ja z tym świętem też mam takie jedno skojarzenie. W naszej parafii jest możliwość przyjęcia duchowej adopcji. Nie wiem, czy słyszeliście o duchowej adopcji. To jest gruba rzecz. Ja na to się natknąłem kilkanaście lat temu i staram się być takim trochę orędownikiem tej historii. Nie chcę już przyciągać tego materiału, dlatego ja wrzucę oddzielny artykuł, bo zdarzyło mi się popełnić też takie świadectwo na jednym z takich portali katolickich. Odnajdę ten link i Wam wrzucę. Przyjrzyjcie się temu, bo może to jest też obszar, w którym możecie się pomodlić, możecie może kogoś do takiej formy modlitwy też namówić. Szczególnie, że teraz mamy też od Dawida wesołą wiadomość. Wiem, że w naszej wspólnocie jest wiele braci, którzy oczekują, starają się o dziecko, bądź też są też bracia, którzy doświadczają właśnie tej zmagają się z trudem właśnie bezdzietności. Ten temat jest właśnie trochę o tym i też właśnie patronuje temu Matka Boża. Także trochę dużo treści. Mam nadzieję, że nie przytłoczyłem Was. Życzę dobrej niedzieli. Spędźcie ją dobrze z rodziną i mam nadzieję, że też będziecie mieli czas trochę na właśnie rekreację. Ja tutaj trochę w jedności z tym waszym porankiem nad zalewem. Niestety nie mam tutaj wody, ale właśnie udało mi się trochę pobiegać, także Także polecam, aczkolwiek też, żeby te pytanie, gdzie jesteś, nie znalazło odpowiedzi w lesie, tak jak ja tutaj jestem. Także takim akcentem humorystycznym kończę. Pozdrawiam Was serdecznie i życzę Wam dobrego, dobrego tygodnia. I do usłyszenia. Mam nadzieję, że się słyszymy w tym tygodniu. Mentoringi są na stronie. Szukajcie czasu do spotkania, do rozmowy. Z Panem Bogiem. Pozdrawiam Was serdecznie.